Rentable, Vicente y yo queremos hacer otro.
Witam serdecznie. A to nietypowy filmik, jak można sobie radzić w dobie koronawirusa. Są duże hale strzeżone i na nich można sobie zająć kawałek miejsca. Ten fragmencik od tego filara dotąd kosztuje dziewięćdziesiąt euro miesięcznie i jest w strzeżonym miejscu przechowywane wasze meble czy coś, bo sprzedaliście mieszkanie, a macie cenne rzeczy. Tutaj drugi kawałek za dziewięćdziesiąt euro. Oczywiście mogą to być mniejsze fragmenty za mniejsze pieniądze. Tak robią tutaj Hiszpanie. I po prostu poprosili mnie, sfilmowałem. I to jest ta sama firma, która również wsuwa meble na górę za pomocą tej maszyny. To też już mówiłem, jest to do wynajęcia. Jak macie powyżej trzeciego piętra ciasne klatki, nie można czegoś mieć, to jest za szerokie. Także tu też zapraszam. I już nie będę nawet mówił co jak, tylko macie od razu numer telefonu. A jak ktoś nie zna hiszpańskiego, to dzwoni do mnie na sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć i ja załatwiam sprawę. To na terenie Gandii i okolice. Już bardzo często korzystaliśmy i to jest mega rzecz. Mamy całą ciężarówkę mebli szerokich, ciężkich. W ciągu godziny możemy mieć je nawet na piątym piętrze, a może i wyżej.